Zarząd Dróg Miasta Krakowa nie jest samotną wyspą i musi się dostosować do warunków funkcjonowania w czasie pandemii koronawirusa. Dla mieszkańców od poniedziałku szesnastego marca oznacza to nieco inny kontakt z instytucją w celu załatwienia swojej sprawy. Po pierwsze, osobista wizyta w budynkach Z D M K jest niewskazana. Mogą do nich wejść tylko i wyłącznie pracownicy. Za to każdy mieszkaniec ma co najmniej dwie inne, bezpieczne drogi kontaktu. Pierwsza elektroniczna. Na stronie w w w kropka z d m k kropka krakow kropka p l jest spis maili, pod jakimi można się komunikować z urzędem. Druga droga to pozostawienie korespondencji w specjalnych skrzynkach wystawionych przed każdym budynkiem. W związku z zagrożeniem rozpowszechniania się koronawirusa, co najmniej do końca marca, został zawieszony pobór opłat na obszarze płatnego parkowania w Krakowie. Takie uprawnienie daje specjalna ustawa i Kraków z niej skorzystał. Chodzi między innymi o parkomaty, których obsługa wymaga bezpośredniego kontaktu, a to może sprzyjać przenoszeniu się wirusa oraz wyjście naprzeciw tym, którzy muszą dojechać do centrum miasta, a boją się to zrobić komunikacją zbiorową. W tym czasie zawieszone zostają także kontrole w strefach obszaru płatnego parkowania. Póki co normalnie i bez przeszkód mają toczyć się wszystkie inwestycje prowadzone przez Zarząd Dróg Miasta Krakowa. Choć może się okazać, że z powodu koronawirusa mogą pojawić się jakieś opóźnienia.